Cześć, z tej strony Darek Lukowiec, zwany Luksiu Elektryk. E, sytuacja, która się bardzo rzadko zdarza, ale wręcz musiałem Wam to przedstawić. E, myślę, że to jest dość ciekawy e, przykład z życia wzięty, że niekoniecznie to, co jest drogie, jest najlepszej jakości. Wyobraźcie sobie sytuację, dzwoni do mnie klient, zresztą mój bardzo dobry klient, że przyszła lampa do jadalni, która była oczywiście zamówiona na specjalne zamówienie, bo to były lampy na, to była lampa na zamówienie robiona, i że jest do odebrania u dostawcy. No i ja w pierwszym momencie mówię, no tak średnio mi się widzi jechać i odbierać lampę za swojego klienta, no bo nie daj Boże będzie uszkodzona albo coś, to, to co ja pod później zrobię? A no trzeba się niestety pod protokołem zdawczo-odbiorczym podpisać. Nie martw się, nie martw się, posprawdzaj wszystko na miejscu, będzie wszystko na pewno ok. Bardzo cię proszę, żebyś mi ją dzisiaj zamontował. Mówię, dobra, no rzucam, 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 rzuciłem pracą, którą miałem, a czy rzuciłem, no nie pojechałem w dwa miejsca, pojechałem specjalnie do klienta, do tego dostawcy najpierw, odebrać tą lampę. Przyjechałem odebrać lampę, oczywiście protokół zdawczo-odbiorczy, wszystko zapakowane, jeszcze nawet nie, e, nie rozpakowane i nie sprawdzone od momentu, kiedy ta lampa przyszła z Włoch. E, ogólnie z lampą długa historia, na lampę się czekało dwa i pół miesiąca, więc dość długo. E, a nie była jakoś specyficznie zmieniana od tego produktu takiego seryjnego. Różnica była tylko taka, że była zmieniana długość. E, bodajże była przedłużona chyba o pół metra, z tego co pamiętam. Mniejsza z tym. No i przychodzę i już kobieta wyskakuje do mnie, ta opiekunka tego produktu, że już tu proszę podpisać, może pan to brać, jechać, montować. Mówię, o nie, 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 spokojnie, najpierw sobie to weźmiemy, rozpakujemy, sprawdzimy, czy wszystko jest ok. Ale po co, po co, po co, po co, po co to będzie pan sprawdzał? Przecież pan widzi, że kartony są nieuszkodzone. <laughs> No owszem, kartony były nieuszkodzone, wszystko fajnie. Otwieram pierwszy karton, sprawdzam, wszystko ok. Eee, z częścią taką montażową do sufitu. Mówię, no to otwieramy w takim razie tą część, element świetlny, e, tak to sobie nazwijmy, czyli tam było chyba długości dwa trzydzieści czy tam dwa czterdzieści z tego co pamiętam, złożony z, kilku, z kilkudziesięciu e, elementów. Mówię, no to otworzymy sobie to jeszcze, posprawdzamy jak to wygląda i, i, i podpisujemy, biorę i jedziemy montować. E, otwieram lampę, karton. E, lampa pojawiła mi się od tyłu. E, oczywiście wszystko zafoliowane. Jeżeli chodzi o pakowanie, Chciałbym, żeby każdy produkt premium był w ten sposób zapakowany. Naprawdę kosmos, jeżeli chodzi o jakość pakowania. Tutaj nie można się do niczego doczepić. No ale wszystko za, zafoliowane, no to mówię, dobra, rozrywamy folię, sprawdzamy, jak to wygląda. E, rozerwałem folię, od góry znalazłem zaraz na dzień dobry, e, może nie uszkodzenie, ale dość srogie zabrudzenie na lampie. Pewnie nie do usunięcia, e, znając życie, bo by to zeszło razem z lakierem proszkowym, który tam był. No wiem, ale dobra, to tam jeszcze palicho, jeden punkt, zrobię zdjęcie, wyślę do inwestora, do właściciela tej lampy. E, już, bo oczywiście taka lampa jest, e, jakaś tam przedpłata była na pewno na tą lampę, nie pytałem się klienta. Pooglądałem ją z góry, z góry było, no powiedzmy, że okej, aczkolwiek już mi się nie podobał, nie, nie podobał e, sposób wykonania tej lampy, e, co zostawiało wiele do życzenia, no ale mówię, dobra, już ta, ta lampa taka jest, pewnie klient sobie to oglądał, wie dobrze, że z tyłu to wygląda po prostu tak, jak wygląda i, i tyle, to znaczy od góry. E, choć ta lampa będzie dość nisko zamontowana. Mniejsza z tym. Biorę, obracam lampę na, na stronę tą taką, którą widoczną, e, ściągam folię i po prostu byłem w szoku. Byłem po prostu w szoku. To nie była lampa za tysiąc złotych, to nie była lampa za dwa tysiące złotych, ani za trzy tysiące złotych, nawet nie za pięć. To była lampa za kilkanaście tysięcy złotych. Jakość wykonania po prostu, nie wiem, ktoś to chyba w garażu po prostu klepał, bo tak to wyglądało i robił to w poniedziałek po niezłej libacji alkoholowej przez cały weekend. Lampa uszkodzona, może nie tyle uszkodzona, co detale, które są widoczne, typu zaślepki na paskach L E D, które powinny być idealnie dopasowane, idealnie docięte. Były albo krzywo docięte, albo nie pasowały, to ktoś je docinał. Przy okazji uszkodził same profile aluminiowe i widać, że to było dopasowywanie robione przed lakierowaniem. Uszczerbione te profile. No po prostu brudna cała, w ogóle ca-, cała lampa brudna, jakby ją ktoś po prostu tłustymi paluchami wymacał. Lampa, uwaga, biała, żeby to było, to było powiedziane. Lampa w kolorze białym. Wiecie jak to biały, na białym widać wszystko, wszystko, każdą pierdołę po prostu widać. No i dobra, oglądam to, robię zdjęcia, patrzę się, a tam w kilkunastu miejscach po prostu niedomalowana lampa. Na biało.
Tragedia, po prostu tragedia. Także e, informacja dla wszystkich, którzy, e, których stać, bo, bo nie czarujmy się, których stać na, na produkty premium e, i raczej jeżeli ktoś kupuje produkt premium, to oczekuje wysokiej jakości. E, jeżeli coś zamawiacie, to zamawiajcie to zawsze w ten sposób, żeby móc ten produkt zobaczyć przed ostat- ostateczną zapłatą, czyli płacicie, płacicie tam jakiś zadatek lub zaliczkę i dopiero jak produkt przyjdzie, niekoniecznie, oczywiście róbcie tak, żeby nie, nie przychodziło to kurierem, tylko przez dostawcę, niech to jest parę stówek drożej, e, wziąć, roz, wziąć, rozpakować i sprawdzić, czy wszystko jest z tym produktem ok. Naprawdę, to jest dosłownie godzina czasu, ale jesteście pewni, że ten produkt, który zamówiliście za kupę pieniędzy, naprawdę kupę pieniędzy, będzie taki, jak ma być. E, z całej tej sytuacji naj, najbardziej śmieszne jest to, że ta kobieta, która była opiekunem tego produktu, twierdziła, że ja przesadzam, bo ja rozmawiałem z właścicielem, e, u którego będzie montowana ta, miała być montowana ta lampa, e, i powiedziałem mu bezpośrednio, że no sorry Winnetou, ale ta lampa wygląda, jakby ją produkował, ktoś wyprodukował w garażu, nie mając narzędzi i nie, ma, nie mając zielonego pojęcia, co on w ogóle składa. E, po czym po zakończeniu tej rozmowy ta kobieta stwierdziła, że, że ja przesadzam, że to w ogóle nie ma nic wspólnego z tym produktem, że to są bardzo dobre produkty. Przecież dlaczego ja obrażam tak producenta, skoro to jest producent premium? Jeżeli to jest producent premium, to niech się nauczy jakości. Sorry, ja jestem naprawdę wybredny, to znaczy wybredny. Jeżeli widzę, że produkt jest premium, kosztował kupę hajsu, to dlaczego ma wyglądać tak samo jak produkt za tysiąc złotych? Dlaczego ma tak samo wyglądać? Chyba oczekujemy jakości, tak? Więc y, kupujcie przez dostawców, sprawdzajcie, a później dopiero podpisujcie protokół i płaćcie za, za pła, płaczcie i płać, pła, płaczcie i płaćcie za taki produkt. To będzie wszystko. Niech to będzie takie, takie, no nie wiem, jak to ładnie nazwać, dla wszystkich, których po prostu stać na takie produkty. Ja bardzo lubię takie produkty montować, e, bo to się po prostu fajnie montuje, tylko jakość, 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 jakość. Mam nadzieję, że ta sprawa się rozwikła w ten sposób, że przyślą po prostu, przyślą drugi, drugą sztukę, bo instalacja w tym budynku jest już przygotowana pod montaż tej lampy. Sufit jest tynkowany, już jest nie do przerobienia, jest świeżo pomalowane. Po ośmiu latach klient po prostu zdecydował się na wymianę lampy.
I tu zonk. Dwa i pół miesiąca y, przeżył z żarówką zawieszoną nad stołem, a teraz będzie musiał pewnie przeżyć następne dwa i pół miesiąca, żeby czekać na drugą sztukę. Źle. To będzie na tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Na razie. Cześć. Aha, jeżeli macie jakieś takie same swoje spostrzeżenia, jeżeli chodzi o niektóre produkty premium, na dole możecie sobie w komentarzach wymieniać się swoimi spostrzeżeniami i ewentualnie uwagami, co, co jeżeli chodzi o te, tego typu produkty. Ja nie mogę podać nazwy producenta, bo by mnie zjadł. Nie mogę do, podać nazwy e, dostawcy, bo on jest Bogu ducha winny. On po prostu zlecił zamówienie i tyle. Więc co może poradzić? Dzięki wielkie za uwagę. Na razie. Cześć.